Natomiast tak, w tej części chciałbym przede wszystkim poruszyć temat samych rozwiązań, tak? Bo to jest tak naprawdę rozwiązań, które łączą w sobie kilka tysięcy lat najlepszych praktyk, jeżeli chodzi w ogóle o budowanie majątku, z XXI wiekiem, czyli chociażby poprzez możliwości zarządzania naszymi zasobami, to o czym mówiliśmy w pierwszej części, przez internet, tak? To też jest bardzo istotne, że coś, co jest no, tradycyjne, da się połączyć z współczesną technologią na korzyść tak naprawdę i wygodę klienta, jednocześnie nie narażając, tak, jego majątku na stratę, wywłaszczenie i tak dalej, ale to już o tym sobie mówiliśmy. I teraz taka podstawa, rezerwa.
Tak, rezerwa. No z tego, co Pan mówi, no to generalnie niezbędnym jest budowanie rezerw, posiadanie rezerw. I pytanie takie, w jakiej formie powinny być te rezerwy, bo wielu rozmówców, również moich, wielu przedsiębiorców buduje swoje rezerwy. Budują swoje przedsiębiorstwa, swoje firmy, to jest niejednokrotnie całe ich życie. Rezerwy mają na magazynach, rezerwy mają na półkach w towarze, rezerwy mają w nieruchomościach firmowych, czy też w osobistych nieruchomościach, rezerwy mają w samochodach i w wielu jeszcze innych postaciach. Czy to tędy droga, czy tak powinny wyglądać rezerwy?
Generalnie, oczywiście, że nie tak. Przede wszystkim zaczniemy na to, że to, co jest w magazynach, to jest kapitał obrotowy, obojętnie czy w towarze, czy nie. To, co jest w firmie w postaci budynków, to jest majątek firmowy. Rezerwa powinna być czymś, po pierwsze, natychmiast dostępnym dla samego przedsiębiorcy, po drugie, niedostępnym dla osób trzecich czy dla instytucji. I po czwarte, rezerwa jest po to, żeby była, a nie żeby ją ruszać. Rezerwa jest po to, żeby być elastycznym. Przedsiębiorstwo nie jest rezerwą, ponieważ przedsiębiorstwo w każdej chwili może upaść z przyczyn absolutnie niezależnych od przedsiębiorcy. Nie wiem, czy ktoś wie, o czym mówię. Pandemia? Zależna od przedsiębiorców? Ktoś zna kogoś, kto zna kogoś, kto upadł ze względu na to?
Prawdopodobnie. Okay? Rezerwa jest po to, żeby przedsiębiorca, który jest głową, sercem i kręgosłupem przedsiębiorstwa, mógł zacząć od początku.
Czyli ta rezerwa musi być prywatną, osobistą rezerwą, a
A
Nie częścią.
nie po stronie firmy, instytucji czy przedsiębiorstwa.
absolutnie nie ma prawa być częścią przedsiębiorstwa. Nie ma prawa. Pamiętajmy, że przedsiębiorstwa powstały zazwyczaj ze względu na wizję działania, zaangażowanie przedsiębiorcy. Czyli osoba, która ma wizję, która wie, jak to zrobić, zbudowała przedsiębiorstwo. I mam w tej kwestii doświadczenie ponad 20 lat, ponieważ doradzam przedsiębiorcom i prowadzę różne przedsiębiorstwa albo współprowadzę na życzenie przedsiębiorców. Zabierz przedsiębiorcy czy majętnej osobie wszystko, co ma. Nie będzie to trwało długo i odzyska z powrotem zazwyczaj jeszcze większy kapitał. Albo w taki sam sposób, albo nowym sposobem. Dlaczego? Ponieważ ktoś, kto wie, jak to funkcjonuje, kto zbudował raz, potrafi to zrobić po raz kolejny. Warunkiem jest oczywiście to, że ma od czego zacząć. I tutaj, jeżeli znowu wrócę do tych kwestii dotyczących właśnie samochodów, hali wypełnionych towarami, jeżeli to jest towar, którym ja handluję, to nie jest żadna rezerwa, to jest wpakowane, nawet bym tak dosłownie określił, to są wpakowane, nie wiem, czasami miliony w towar, którym chce handlować, nie zawsze może, co go może doprowadzić tym bardziej do ruiny. W sytuacjach i warunkach, które nie od niego zależą.
No ale bardzo często przedsiębiorcy właśnie mówią tak, ale ja muszę reinwestować mój kapitał obrotowy, powiększać, żeby właśnie generować jeszcze większe zyski. W czym ten zysk?
No właśnie, w czym ten zysk? No moje pytanie, dokładnie. W czym, na czym polega ten zysk? Gdzie jest ten zysk? Gdzie jest ten zysk? Jest prosta zasada i w Niemczech ja to usłyszałem, jak w roku 1990 zakładałem moją jednoosobową działalność. I proszę sobie wyobrazić, ja tą historię bardzo często i chętnie opowiadam. Proszę sobie wyobrazić taki zielony ludzik, zielony z punktu widzenia mojego pojęcia na temat prowadzenia biznesu, który założył jednoosobową działalność na poczet, tak jak już wspominałem wcześniej, sprzedaży ubezpieczeń. No i było rzeczą jasną, że potrzebuje tak zwanego doradcy podatkowego, czyli nie zwykłe liczydło, tylko doradca podatkowy. Tam jest rzeczy samej taka podstawa, żeby mieć swojego doradcę podatkowego, u którego raz w roku przychodzisz, dosyłasz mu albo przynosisz mu w zależności od tego, jakie masz obroty, jakie masz wydatki i tak dalej, raz w roku, czy tam dosyłasz mu wcześniej wszystkie rozliczenia i spotykasz się z nim raz w roku, żeby praktycznie podpisać podsumowanie, które on dla ciebie zrobił i żeby ci ewentualnie dał jakiś pomysł na to, w jaki sposób zaoszczędzić podatku.
Zmierzam do tego, że po prostu jest podstawą mieć takiego doradcę podatkowego oraz rachunek bankowy, rzecz normalna. I proszę sobie wyobrazić, że tego samego dnia, w którym podpisałem umowę z moim doradcą podatkowym, poszedłem do banku i usłyszałem to samo zdanie, co mi wcześniej powiedział doradca podatkowy, a mianowicie z każdej jednej zarobionej marki, wtedy jeszcze były prawdziwe pieniądze w Niemczech, odkładaj rezerwę. Trochę mnie to zdziwiło wtedy, no bo w gruncie rzeczy zacząłem się zastanawiać, czy oni się znają. To była jakaś zmowa, to było dziwne dla mnie trochę, no ale jak powiedzieli, tak zrobiłem, no bo w gruncie rzeczy, tak jak już wspomniałem wcześniej, nie miałem zielonego pojęcia o budowie, o prowadzeniu w ogóle biznesu, więc zacząłem budować rezerwę. Drodzy Państwo, jeżeli byście się zastanawiali nad tym kiedykolwiek, dlaczego Niemcy jako państwo i jako naród, czyli obywatele, są najbogatsze w całej Europie, to zdradzę Wam tajemnicę. Właśnie dlatego, że od pokoleń z każdej jednej zarobionej marki budują rezerwy. I na dzień dzisiejszy, na ich powiedzmy sobie te dwa z czymś tam, nie wiem, czy to jest w miliardach, czy w bilionach już liczone, bo już z tymi zerami to się pogubiłem, długu, mają na przeciwwadze ponad 5 na plus, jeżeli chodzi o ich rezerwy. Dodatkowe 5 w nieruchomościach w rękach prywatnych. Czyli można powiedzieć, że jest ich z czego okraść. Z punktu widzenia Unii Europejskiej. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię właśnie bogacenia się, to państwo jest tak bogate, jak jego obywatele. A bogactwo liczymy nie w zadłużeniu, tylko we własności. Bo tyle wolności, ile własności. Więc rezerwy nie są w firmach, rezerwy muszą być fizycznie dostępne dla przedsiębiorcy i powinny być w jego rękach, jego tak zwanym świętym spokojem. W razie W, w przenośni, w razie obojętnie czego ma być dostępne, jednocześnie niedostępne dla osób trzecich, powinno być chronione przed inflacją. Chronione przed inflacją. Halo, przecież nie będziesz robił rezerw w produktach finansowych, które tracą na wartości siły nabywczej poprzez inflację. Tak jak mamy na przykład obecną sytuację, gdzie, w jaki sposób chcesz budować rezerwy, chroniąc je przed dzisiejszą inflacją. Proszę o jeden punkt. No i to jeszcze bez ryzyka oczywiście utraty, bo to jest też kolejny punkt. Bez ryzyka utraty. W historii ludzkości, drodzy Państwo, z punktu widzenia inwestycji czy pieniędzy, złoto jest jedyną formą, która nigdy nie zbankrutowała.
Bo ma swoją wartość samą w sobie. Jego cena może się różnić cyferkami, nawet choćby ze względu na to, że wchodzi nowa waluta, ale złoto na całym świecie zawsze było wymieniane na każdą jedną formę walutową. I osobiście nie sądzę, żeby miało być inaczej, tym bardziej, że wszystkie banki od lat zakupują rekordowe ilości.
A propos właśnie tego rynku niemieckiego, nazwijmy to, i zakupów złota.